Siemaneczko, z tej strony oczywiście Kerfild, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj odcinek pod tytułem jakim składem rozpocząć fifę dwadzieścia dwa. Także nie przedłużam i lecimy. Także jak po samym wstępie mówiłem, dzisiaj odcineczek pod tytułem jakim składem rozpocząć fifę dwadzieścia dwa. Dzisiaj pokażę wam cztery ligi, bo ogólnie top siedem lig na świecie będę wam pokazywał w dzisiejszym odcinku. Będzie odcinek dziś i jutro, więc dzisiaj cztery ligi, jutro trzy. Rok temu nagrałem podobny materiał, widziałem, że czas oglądania na tam dwadzieścia minut był zawsze pomiędzy dwie i pół a trzy i pół minuty, więc stwierdziłem, że w tym roku nie popełnię tego samego błędu i nie będę tyle się rozgadywał na temat tych kart, tylko pokażę wam składy i po prostu potencjalne pierwsze wzmocnienia. Jeżeli chodzi o te ligi sto pięć, jeżeli chodzi o ligę top sześć i top siedem, no to pokażę wam tylko skład, ewentualne jakieś zmiany i tak to będzie wyglądało, bo wiem, że najbardziej interesuje was sam skład, a nie to, co ja sobie tam pogadam, że czemu ten, a nie ten. W każdym razie, także zaczynamy, pokazuję wam ligę holenderską jako pierwszą. Tak wygląda najlepszy skład z ligi holenderskiej. Jakie mamy potencjalne te zmiany wam powiem, więc tak, w bramce Stekelenburg nie ma niestety lepszego. W obronie Mazraoui, też najlepszy prawy obrońca, Timber, Martinez na środku. Niestety ich wzrost nie jest najlepszy, no ale takich mamy sto siedemdziesiąt osiem, sto siedemdziesiąt dziewięć centymetrów. Tagliafico na lewej obronie, w razie co mamy też Maxa i Wijnalda, jeżeli chodzi o obronę boczną, lewą i naprawdę każdy z nich będzie dobry. Tutaj zależy, co w tej grze będzie potrzebne, bo jeszcze tego nie wiem, czy będzie się liczyło tempo, czy bardziej taka tężyzna. Ciężko powiedzieć, bo dopiero gra wychodzi dla nas wszystkich jutro, jeżeli chodzi o dziesięć godzin E A Play. Ja oczywiście zapraszam na odcinki FIFA dwadzieścia dwa, przy okazji powiem, więc się tak zareklamuję delikatnie. Jeżeli chodzi o defensywnych pomocników, Gravenberch i Alvarez, można jeszcze dać Klassena, jeżeli ktoś woli za Alvareza, jeżeli ktoś woli tak, takiego zawodnika troszkę żwawszego, a Gravenberch ja bym zostawił metr dziewięćdziesiąt, defensywny pomocnik jak ulał, czy na C M, czy na C D M, czy albo na środkową pomoc, albo na defensywną, jak najbardziej będzie idealny. Ja tutaj ustawiłem cztery dwa trzy jeden, bo to była taka najpopularniejsza formacja w ostatnich dwóch, trzech latach i w ataku, i w obronie fajnie się spisuje, więc pokazuję wam tą formację. Natomiast jeżeli będzie taka możliwość, to nagram oczywiście z nowej FIFA, jakie są najlepsze formacje, ale to musicie mi dać wtedy czas, żebym chwilę pograł tymi formacjami, żebym się dowiedział, jaka według mnie będzie taka najbardziej O P formacja i tak dalej. To będzie oczywiście moja subiektywna opinia, ale lecimy dalej. Mamy Antonego na prawej pomocy, w razie co może być też Neres i Madueke. Madueke ma cztery na cztery słabszą nogę i triki. Jeżeli ktoś woli zawodnika obunożnego, który potrafi z prawej i z lewej uderzyć, to będzie Madueke. Jeżeli ktoś do trików, Antony albo Neres, bo mają po pięć trików i trzy słabszej nogi. Aldem Antonego, bo jest szybszy. Lewa pomoc Bruma, ewentualnie Gakpo. Mamy jeszcze Tadicia, ale Tadic nie nadaje się do pierwszego składu. Tadicia możecie mieć na ławce, bo on będzie tani i możecie go ewentualnie na ofensywną pomoc lub środkową pomoc dać, bo będzie fajnie piłeczką kontrolował i uspokoi wam troszkę grę. Mamy Kudusza na ofensywną pomoc, no myślę, że to jest jedyna karta, która ma sens i w ataku mamy Opendę, dałem Opendę, bo jest najszybszy, dziewięćdziesiąt pięć przyspieszenia, dziewięćdziesiąt jeden szybkości, łącznie dziewięćdziesiąt trzy wychodzi, jeżeli chodzi o tempo, więc tutaj najlepsza karta, jeżeli chodzi o atak, ale w razie co mamy jeszcze Zahaviego i Hallera, jeżeli ktoś wolałby wysokość w przypadku Hallera albo takie dobre uderzenie i taka lepsza zwinność, czyli Zahavi. Tak wyglądał skład z Ligi Holenderskiej, a my przenosimy się już do Ligi Portugalskiej. W lidze portugalskiej taki składzik Wam prezentuję. To są, przypominam, najlepsze składy z tych lig. W bramce Marchesin, ale czy Adam, czy Vlachomidis, bo tych trzech mamy na bramkę. Wszyscy mają po osiemdziesiąt jeden, każdy będzie dobry. Ja dałem Marchesina tylko dlatego, że ma najbardziej zbalansowane te statystyki. Prawa obrona Wilson, Manafa, najlepszy prawy obrońca, Pepe, Lucas Verissimo, czyli doświadczenie z młodością w obronie, bardzo fajna kompozycja, mają też fajne high rate'y, więc naprawdę będą się fajnie komponować w grze. Pepe, ciekawostka jest taka, że miał mniej niż siedemdziesiąt tempa w poprzedniej Fifie, z tego co pamiętam, a teraz ma osiemdziesiąt, czyli można powiedzieć, że jak wino, im starszy, tym szybciej biega. Ciekawa tutaj sprawa. W każdym razie lecimy dalej. Mamy Grimaldo na lewą obronę. Jeżeli będzie za drogi dla Was na sam, sam początek, no to Sanusiego sobie weźcie. Ewentualnie, jeżeli poznamy, czy szybkość jest aż tak bardzo potrzebna, czy nie, no to wtedy uznamy, czy Sanusi, czy Grimaldo. Różnica sześciu tempa nie jest aż taka gigantyczna, jeżeli tempo się nie będzie aż tak liczyło w obronie, więc wszystko jest do zobaczenia. Grimaldo ma dużo więcej overalla, więc i tak w późniejszym etapie, jeżeli ktoś by tą, powiedzmy nie po pięciu dniach, tylko po dziesięciu dniach od wydania FIFA, no to bym wolał Grimaldo niż Sanusiego, no bo ta lewa obrona musi też jakoś chodzić. Później mamy tak, Gedson Fernandes, João Mario Pizzi, no moim zdaniem najlepsi pomocnicy środkowi z ligi portugalskiej. Jak widzicie, nie mam nikogo na zmianę, więc no ciężko było cokolwiek tu wybrać. Na lewą mamy Diaza z Porto, mamy też w razie co Galeno z Bragi i Giovanna Cabrala z Sportingu Lizbona. Na prawej pomocy mamy Rafę, ewentualnie mamy jeszcze Murillo, jeszcze Evertona mamy w razie co na lewą pomoc, więc tutaj mamy lewą pomoc, mamy naprawdę obfitą w, we wszystko. Prawą niestety mamy tylko Rafę albo tego Murillo, bo reszta nie jest aż taka ciekawa. I w ataku mamy tylko i wyłącznie możliwość Nuneza, więc tak niestety wygląda skład z Ligi Portugalskiej. No i przechodzimy do tego, co rybki lubią najbardziej, czyli oczywiście do Ligi Francuskiej. Chodziło mi po prostu, że przechodzimy do top pięć lig i teraz o co chodzi w tym wszystkim. Pokazuję Wam teraz te pięć najlepszych lig. W dzisiejszym odcinku zobaczycie dwie, a jutro zobaczycie kolejne trzy najlepsze ligi. Także dzisiaj zaczynamy od początku, czyli od Ligi Francuskiej. Pokażę Wam początkujący skład, jaki na sam początek bym polecał i pokażę Wam ulepszony, czyli najlepszy skład z danej ligi. Więc zaczynamy od Ligi Francuskiej, w bramce Lopez, dalej mamy Traore, Denayer, Diallo, Kamare, lewy obrońca, defensywny pomocnik Fofana i Thiago Mendes, Claude Maris na ofensywnej pomocy, Simon Doku i David w ataku. Znowu oczywiście w każdym mój skład będzie cztery dwa trzy jeden, bo z tego możecie najbardziej wszystkie formacje sobie dopasować. No wiadomo, chyba że ktoś gra samymi środkowymi pomocnikami, ale ja e, pokazuję Wam ze skrzydłowymi, dlatego że uważam, że dośrodkowania i bramki z głowy tutaj są, bo widziałem już, jak wyglądały jakieś tam bety, jak wyglądała już wczorajsza gra streamerów, którzy dostali tą grę. Gdzieś tam widziałem, że te główki są takie w miarę ok, więc fajnie mieć jakieś, jakąś możliwość dorzucenia. No wiadomo, tu napastnika nie mamy jeszcze jakiegoś tak zbyt wysokiego, natomiast mówimy tu o początku, więc tutaj wiadomo, że ta gra też nie może się opierać tylko na dośrodkowaniach, tylko no, trzeba mieć różne możliwości. No, skrzydłowy to też nie tylko dośrodkowanie, tylko fajne zejście do środka, uderzenie, wiemy o co chodzi. Także tak wygląda ten składzik. Jeżeli chodzi o ławkę rezerwowych, to mamy na prawą obronę Atala w razie za Traore, mamy na lewą obronę Nuno Mendesa, natomiast uważam, że dużo lepszą opcją jest tutaj Kamara z Nicei. Mamy Kimpembe na środek obrony, to już jest takie pierwsze wzmocnienie za, przed najlepszym składem Kimpembe, bo zdecydowanie szybszy, no tutaj za Diallo będzie idealnie pasował, czyli Kimpembe za Diallo z Denajerem by wtedy tworzył tą obronę. Mamy tak Kamarę za Fofanę, najlepiej wprowadzić jako pierwsza zmiana, Bamba za Simona, Gelson Martins albo Ikonę za Doku. Gelson Martins ogólnie nawet w najlepszym składzie będzie, bo z ławki rezerwowych na ostatnie dwadzieścia trzydzieści minut jest petarda. Zawsze fajne tempo i tak dalej, więc ta karta zawsze będzie się spisywała. I za Davida na atak będzie albo Delort, albo Ben Yedder, w zależności tutaj kto co lubi. Ewentualnie Ben Yeddera można jeszcze dać na S P O, bo to też będzie ciekawa opcja. Ten Claude Maris, pierwszy raz widzę taką kartę w jego tutaj poczynaniach. Może się spisze, osiemdziesiąt siedem tempa na ofensywnego pomocnika to jest naprawdę świetna wiadomość, więc nic tylko próbować tego zawodnika. Jeżeli chodzi o lepszy skład z Ligi Francuskiej, no to tutaj mamy bogactwo Paris Saint-Germain. Zobaczcie, jak to wygląda. Ten atak Neymar, Mbappe, Messi. Czy coś trzeba mówić? Nie, nic nie trzeba. Szkoda, że nie mamy żadnego bocznego pomocnika takiego, żeby dopasować to wszystko, żeby Messiego dawać na przykład na ofensywną pomoc, bo uważam, że jako ofensywny pomocnik byłby dużo lepszy niż jako prawy pomocnik, dlatego no osiemdziesiąt pięć tempa to nie jest bardzo mało, tak? Powiedzmy sobie szczerze, to nie jest bardzo mało, ale jeżeli mielibyśmy możliwość na przykład tam dziewięćdziesiąt tempa, no to już by było troszkę, troszkę lepiej. osiemdziesiąt pięć na ofensywną pomoc, jego statystyki znowu są idealne, więc można go w trakcie meczu wpuszczać na S P O, a na prawą pomoc dawać kogoś innego. A natomiast na sam początek gry, mówię tu takim po pierwszym miesiącu, dwóch, czyli jeszcze ten taki początek jest, to Messi na prawej pomocy i tak będzie dawał radę tym pace'em. Tylko sobie wyobraźcie, że na przykład Messi będzie przeciwko takiemu Hakimiemu grał, który ma dziewięćdziesiąt pięć tempa, no to przecież nie ma szans, żeby mu uciekł kiedykolwiek i jakkolwiek. Dobra, przejdźmy do meritum. Donnarumma w bramce, uważam, że to będzie najlepszy bramkarz. Jeżeli chodzi o Francję, będzie lepszy niż Keylor Navas, bo w FIFA też liczy się zasięg, liczy się wzrost. No, Donnarumma jest po prostu wyższy. Prawa obrona Hakimi, no, karta jest, no, powiedzieć, że jest cudowna, tak nic nie powiedzieć, naprawdę wspaniała karta i myślę, że tutaj sporo radości dla niektórym. Marquinhos, Sergio Ramos na środku obrony, za Ramosa można ewentualnie jeszcze dać wtedy Kimpembe, tego, którego mieliśmy przed chwilą, którego wam pokazałem jako pierwsze ulepszenie, bo troszkę jest szybszy, natomiast Ramos od zawsze wielka, wielka klasa. Tak samo jeżeli chodzi o FIFA dwa, trzy informy, czy też jakaś karta specjalna i, i będzie już w ogóle bardzo, bardzo długo grywalny, bo to jednak siedemdziesiąt tempa może czasem zrobić swoje. Na lewej obronie najmniejsze bogactwo, czyli Juan Bernat, natomiast tutaj lepszy będzie ten ewentualnie Kamara, bo też jest po prostu silniejszy niż Bernat, nie jest tak takie chucherko do przepchnięcia. No te pięć overalli jakoś dużo na początek różnicy i tak nie zrobi. Zresztą wiem, że dużo osób, jeżeli budowałoby coś takiego, to pewnie będą kombinowali z jakąś hybrydą. Też możecie mi powiedzieć oczywiście, że chcielibyście taki odcinek z hybrydami, żebym jakieś różne składy podczepił pod hybrydę i ja chętnie oczywiście coś takiego dla was nagram. Renato Sanches, Wijnaldum na defensywnej pomocy, przed nimi Aouar, no i lewa pomoc Neymar, Messi, prawa pomoc Mbappe, atak. Na zmianę mamy Gelsona Martinsa, Bambę, Di Marię i dwa razy Wijnaldum się aż pojawił z tego wszystkiego, ale to nic. Tak uważam wygląda najlepszy skład z Ligi Francuskiej. Jakie bym zrobił zmiany? Ewentualnie w trakcie meczu Messiego przenieść za Aouara na ofensywną pomoc i Gelsona Martinsa albo Bambę wpuścić na boczną, no raczej Gelson Martins, bo będzie troszkę szybszy. Ewentualnie jeżeli ktoś nie gra kompletnie na wrzutki, bardziej go interesuje tempo, Messiego można dać na atak jako napastnik, a Mbappé przenieść na boczną pomoc, bo będzie dużo bardziej przydatniejszy na pomocy wtedy i też będzie spoko. Także tak wygląda to wszystko, jeżeli chodzi o Ligę Francuską. A my przechodzimy do ostatniego składu w dzisiejszym odcinku, czyli o skład z Ligi Niemieckiej, w którym naprawdę jest mnóstwo fajnych kart. I tak oto prezentuje się słaby skład z Ligi Niemieckiej, jeśli chodzi o początkujący skład z Ligi Niemieckiej. Naprawdę zobaczcie na to tempo w obronie. osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt osiem. What the fuck? To, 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 to czasem pod koniec gry ktoś nie miał takiego tempa, żeby mieć całą obronę w takim tempie. Jeżeli tempo tutaj będzie chociaż trochę przydatne, to naprawdę skład z Ligi Niemieckiej, szczególnie ten początkowy, no na FUT Champions czy coś, to mi się, mi się wydaje, że naprawdę będzie robił dużą robotę. osiemdziesiąt osiem Babu, jeżeli chodzi o tempa, o prawą obronę, siedemdziesiąt dziewięć overall. Santy Justi, nie wiem, jak po, po niderlandzku wymówić jego nazwisko, więc powiedzmy, że Justi, siedemdziesiąt sześć overall, dziewięćdziesiąt jeden tempa, środek obrony. Niesamowite to jest. osiemdziesiąt osiem tempa Lacroix z Wolfsburga i Roussillon osiemdziesiąt osiem tempa. To jest niesamowite, wam powiem. Defensywni pomocnicy Adams też fajnie osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt siedem Core i Szoboszlai na początek, Silasa na prawej pomocy mamy Diabiego na lewej i Bebu na ataku. Jakie są zmiany do tego składu? Za Hradeckiego Trapp ewentualnie, bo tu ciężko przewidzieć, który bramkarz będzie lepszy. Na prawą obronę Mukiele na sam początek, bo Babu będzie chodził pewnie po dziesięć tysięcy, jak to było w zeszłym roku, a Mukiele będzie tańszy, więc jeżeli ktoś po prostu nie będzie miał jeszcze dawki końców, to dajemy najpierw Mukiele, Gvardiol, Niakite. To są para początkowych obrońców, bo z San Giusti i Lacroix będą chodzić po maksie na pewno na początku, więc ciężko wam pewnie będzie tych, tą dwójkę z, dorwać, więc Niakite tutaj i Gvardiol na sam początek.
Roussillon będzie lepszy niż Paulo Otavio, ale jeżeli ktoś będzie wolał, nie wiem, Otavio jednak, no to jeszcze jest Otavio na lewą obronę. Chodzi o to, że Roussillon jest bardziej zbalansowany pod względem bocznej obrony i jest po prostu silniejszy i tak dalej. Tutaj Paulo Otavio jest, myślę, łatwo przepchać i, i to zadecydowało o tym moim wyborze. Ofensywny pomocnik może być jeszcze Wirtz, może być na środek pomocy Sow, może być Laimer, może być Nkunku, może być Emre Can i na atak za Bebou może być jeszcze Dalen Malen. Tutaj różnica jest chyba w cenie, bo Bebou moim zdaniem będzie tańszy niż Malen i po prostu kwestia budżetu, ale wybrałbym ewentualnie, jeżeli mielibyście na to, no to wybrałbym Malena na atak. A teraz przechodzimy do najlepszego składu z Ligi Niemieckiej. Będzie dużo hejterów. Polako rodaka nie dał do składu. No niestety to jest FIFA, więc tutaj rządzi się wszystko swoimi prawami. Gdyby to był realny świat, wybrałbym Lewandowskiego, ale że to jest FIFA, no to tutaj muszę wybrać Erlinga Haalanda, Norwega, z Trondheim, no bo ma najlepsze statystyki, jeżeli chodzi o napastników z Ligi Niemieckiej. I ma tempo, i ma strzał, i ma dribbling, i jest wielki, i jest silny, i wygra główkę, i dobiegnie do piłki. Napastnik idealny, no tak trzeba to powiedzieć. No tutaj powoli zaczyna się to stawać, jeżeli chodzi o Erlinga Haalanda, bestia, taka jak Cristiano Ronaldo, i jeżeli utrzyma poziom, to lata, lata będzie tutaj napastnikiem numer jeden, jeżeli chodzi o wybór w FIFA, bo tak jak było z Cristiano Ronaldo przez wiele lat, jeszcze zmienili przez ostatnie chyba dwa trzy lata, ma kartę na napastniku, to już w ogóle cały czas był wybierany, no bo po prostu ma takie same statystyki. No. Ronaldo jeszcze ma obecnie lepszą kartę niż Haaland, ale z Ligi Niemieckiej najlepszą ma Erling Haaland. Ale od bramki Neuer, moim zdaniem w bramce można za Neuera dać ewentualnie Castellsa, jeżeli ktoś nie chce dużo wydawać na bramkarza, chce mieć napra- naprawdę bramkarza z klasą, Castells, mega karta. Babu, Lacroix, Upamecano, Davies. Czemu dałem taki niski overall, jeżeli chodzi o obronę? Dlatego, że no, lepsi obrońcy mają problem z pace'em, mają około sześćdziesiąt tempa i te karty nie będą przydatne. Jeżeli ktoś wyszczeli wam armatę jakiegoś naprawdę zawodnika z dużym pace'em, nie dogonicie go i po prostu, no po prostu będziecie tracić bramki i się denerwować. Na środek obrony można jeszcze dać Klostermana albo Sant tego Justa. Jeżeli chodzi o Lacroix, jest najlepszym obrońcą według mnie, jeżeli chodzi o ligę niemiecką, bo ma high rate, medium high, czyli wam w ogóle nie będzie wybiegał do ataku, będzie stał w obronie. Natomiast jeszcze zamiast Upamecano może być Klostermann, bo jest i szybki, i metr osiemdziesiąt siedem wzrostu ma i ma metr medium high rate, czyli wam nie będzie wybiegał. W tym Justin jest jedyny taki problem, że ma high rate, high med, więc on może do ataku się czasem zabiec i to jest jedynie ten problem w tym składzie, znaczy z tym zawodnikiem w sumie, bo jego tak daliśmy do składu początkowego, bo w składzie początkowym i tak będzie bardzo dobry, ale tutaj myślę, że Lacroix i Klostermann to jest najlepsza para stoperów, jeżeli chodzi o niemiecką ligę. Dalej mamy Alphonso Daviesa, no to nie ma co tu komentować, można jeszcze Roussillona, jakby nie było końców początkowo na Davisa, no ale tu pokazuję najlepszy skład, więc mamy Davis, można w razie co Roussillon, Kimmich, Goretzka, Sabitzer, najlepsza pomoc moim zdaniem, można dać jeszcze Laimera za któregoś z nich, bo jest szybszy niż na przykład Kimmich i można dać Reusa na ofensywną pomoc, troszkę tempa mniej, ale zawodnik z takim większym drygiem, dryblingiem i tak dalej. Prawa pomoc Leroy Sané, lewa Coman i na ataku Erling Haaland. Na lewą pomoc można dać jeszcze Kosticia w razie co za Comana, ale Coman będzie najlepszy. Gnabry'ego za Sané, ale ponieważ Gnabry ma troszkę słabsze tempo, no to dużo lepszym wyborem będzie tutaj Sané. No i Lewandowski na atak ewentualnie za Haalanda, jeżeli ktoś woli być tutaj Polakiem, rodakiem i wybrać Polaka, ale jeżeli ktoś po prostu woli w fifkę sobie pograć na takiej zasadzie, po prostu czuć z wszystkiego satysfakcję, no to niestety Erling Braut Haaland będzie lepszy. Ja niestety albo stety kończę swój monolog w dzisiejszym odcinku. Zapraszam na jutrzejszy odcinek, w którym pokażę Wam składy z ligi włoskiej, z ligi hiszpańskiej i z ligi angielskiej. I to będą wszystkie składy, jakie Wam pokażę, jeżeli chodzi o jak rozpocząć FIFA dwadzieścia dwa i jakim składem. Natomiast oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, żebym zrobił jakieś hybrydy i tak dalej, to pewnie mogę zrobić takie coś, mogę jakieś początkowe, tylko musielibyście mi powiedzieć w komentarzu, jakie ligi by Was wtedy interesowały, no bo hybryd tak naprawdę można stworzyć tysiące, bo to wystarczą trzy cztery zielone linki i już hybryda tak naprawdę jest stworzona. Także dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, życzę Wam miłego, udanego dnia i trzymajcie się. Bye!